Witam serdecznie, ja jestem Fubu i zapraszam was na taki mały filmik, w sumie e, pokaz m, jak wbijam e, setny paragon w Diablo trzy, gram postacią e, barbarzyńcą. Barbarzyńcą. W tym momencie jesteśmy w butwiejącym lesie, zbijamy elity. W sumie to już niewiele nam zostało do wbicia setnego paragonu. Wybijamy elity i będziemy lecieli na kryptę. Pokażę wam w skrócie. Setny paragon, to znaczy tak, mamy tutaj, widzimy u góry dziewięćdziesiąty dziewiąty. Paragon to jest coś takiego, że co, co level, maksymalny poziom sześćdziesiąty, co level dostajemy jeden paragon. Paragon dodaje nam trzy procent szansy do znalezienia magicznych przedmiotów i trzy procent szansy do znalezienia więcej złota. To jest po prostu taki prestiż Diablo, tak? W tym momencie ja tutaj jestem ten koleś z tymi skrzydełkami anielskimi. Znaczy, że mam kole-, kolekcję, edycję kolekcjonerską Diablo trzy. W tym momencie przeteleportuje, przeteleportujemy się do skrzyni, otrzymujemy piątego Nefalema, czyli to już maksymalnie full, dzięki czemu X tam zapierdala. Jeszcze dodatkowo koleś tutaj aktywował misję e, rodzinę Radhe. E, trzeba najpierw wybić matkę, dlatego że matka mrozi. Potem ojca i potem ma małego Jebena. Ten niebieski pasek tutaj na dole, co widzimy, to jest mój poziom doświadczenia. Więc jeszcze tam bodajże dwa milimetry brakuje. Ekspimy w tym momencie na takich zombiakach, takich zombiakach, na zgnilcach. Matki żygają i z tych kurwa w ich wymiocin powstają trzy dodatkowe moby. Zadają potężny cios i zaraz będzie level up, uwaga, zaraz jebnie, to jest dziewięć dziewięć, bo widać. I, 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 i. Jeszcze chwila, tak jest. Jeszcze brakuje nam dosłownie. Jest kurwa, poziom setny G Z, osiągasz setny poziom mistrzowski. W tym momencie mój portret się zmienia, zyskuje trzy procent do znajdowania magicznych przedmiotów dodatkowo. O, i taki oto portrecik dostałem. Także widzimy tutaj po lewej stronie jest kilka graczy, generalnie czterech jest to max na, max graczy jest na yy, danej grze. To jest maksymalna ilość graczy, czyli czterech. Yy, w tym momencie jest z nami tak, pan Sleep, sześćdziesiąty level, Paragon siedem dziewięć, jest to szaman, potem jest Monk Twisted Soul, pięćdziesiąty szósty Paragon, yy, I K K K, trzydziesty szósty Paragon oraz ja jestem yy, na setnym Paragonie, czyli barbarzyńca. W tym momencie jeszcze pozostało dwa levele, drugiego barba sobie wyekspiłem i też będę wbijał setny Paragon. W sumie dlaczego wbijamy te setne Paragony? Chodzi o to, że teraz wychodzi niedawno, znaczy ma wyjść dodatek do Diablo trzy, który się nazywa Reaper of Soul i będzie też Paragon dwa zero. Generalnie wiele się zmieni w nowym dodatku, tak?
W tym momencie na podstawce w Diablo trzy nie ma piątego aktu. Tak jak było w Diablo e, dwójce, prawda? Podstawką były cztery akty, dopiero Diablo dwa Lord of Destruction e, było można przejść do piątego aktu. Także tutaj wchodzi e, nowy dodatek będzie, Reaper of Soul, oczywiście sobie go kupię. I ten paragon, który teraz jest setny i maksymalny level sześćdziesiąty, zostanie podniesiony do sześćdziesiątego levela. Będziemy mogli uzyskać siedemdziesiąty level oraz paragon setny zmieni nam się na nieograniczony, czyli możemy mieć na przykład tysiąc, tak? I teraz tak, o co tutaj chodzi z tymi paragonami? Chodzi o to, że im więcej mamy postaci z paragonami, tak, powiedzmy pięćdziesiąte lub setne, tym yy, po wejściu nowego dodatku będziemy mogli sobie, yy, poczekajcie, tutaj jeszcze yy, wezmę sobie, wyłączę kurwa gadu gadu, bo mi jakieś yy, oczojeby piszą. Po wejściu Paragonu dwa zero będziemy mogli sobie, yy, im więcej będziemy mieli paragonów, yy, tym więcej punktów będziemy mogli rozdać statystyki, tak? W tym momencie postać automatycznie dostaje powiedzmy trzy do siły, dwa do wita, jeden do zręczności i tak dalej. W nowym dodatku Reaper of Soul punkty będziemy mogli rozdać indywidualnie. Ja, w tym, ja mam w tym wypadku jeden, jedną postać z setnym paragonem, drugą postać z dziewięćdziesiątym ósmym paragonem, trzecią postać mam z trzecim paragonem, co po przekonwertowaniu na nowy system paragonu, który wejdzie, czyli Paragon dwa zero, łącznie będę miał sto sześćdziesiąt dwa punkty. sto sześćdziesiąty drugi paragon na wszystkich postaciach, tak? Bo w tym momencie ja muszę zbijać indywidualnie na każdej, na każdej postaci e, paragon, co w dodatku, który wyjdzie, e, to się zmieni, tak? Bo paragon będzie e, na wszystkich postaciach, czyli będzie przypisany do konta i e, rozdanie wszystkich punktów statystyk e, będzie dopiero po osiągnięciu osiemsetnego paragonu. E, Co jest, będzie to bardzo duże wyzwanie, bo chyba ze, ze dwa lata mi zejdzie, żeby wbić. Aż takim no life to nie jestem, gram w wolnych chwilach oczywiście. Eee, także teraz, póki jest taka możliwość i szansa, nadrabiam, nadrabiam, tak żeby mieć, no po, powiedzmy te dwieście pięćdziesiąt punktów, tak, czyli jeszcze setki brakuje. Czyli jeszcze za jakieś dwie postacie na setnym paragonie by się przydało dobić. Oprócz tego, co mam. No i w tym momencie ekspimy na kryptach.
Przepraszam, ale jestem trochę chory. Miałem katar, ale już mi przechodzi. Ym, Krypty to jest taki nowy sposób ekspienia. Ktoś tam coś tam wyczaił, tak gdzieś wszyscy tak podłapali. Wszyscy podłapali. Generalnie chodzi o to, żeby przed wejściem do krypty zespawnować dużo mobów. Trzeba po prostu użyć monka albo barba, albo szamana, przelecieć się kil-, kilkanaście razy po krypcie, żeby te, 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 te wściekłe, te żygające monstrum, tutaj widzimy po prawej stronie było, o tutaj też jest. Ona po prostu jak ma miejsce, to takimi, żyga takimi wymiocinami i z tych wymiocin powstają trzy dodatkowe moby, tak? No ona może w sumie żygnąć aż sześć razy, czyli yy, możecie sobie łatwo policzyć, tak? Ile z jednego moba, z jednej matki mm, możemy mieć, czekajcie, jeden do trzy, osiem, osiemnaście mobów z jednej matki, czyli w sumie dziewiętnaście mobów z matką, nie? A takich matek jest w cholerę na tej mapie, także naprawdę mobów jest bardzo dużo, gę-, aż gęsto, aż, aż laguje. No i co się wiąże z tym, że jest zajebisty kurwa exp. Tutaj co widzimy na dole, mamy takie jakby takie słomy. Te trzy słomy to znaczy, że tutaj jest, są trzy playerzy, trzy, trzech graczy jest na grze, plus ja to jest czwarty. Nefalem. Mamy pięć staków, one są na czas, powiedzmy na trzydzieści minut. I, i te nefalemy dają nam większą szansę na zdobycie magicznych przedmiotów oraz na złoto, tak? Na przykład jak idziemy na klucznika, czy to jest taki boss, którego dropi klucz, żeby wejść na Ubery, to klucznik nie sypie nam kluczem, tylko wtedy sypie kluczem, jeśli będziemy mieli właśnie pięć nefalemów. A żeby zdobyć nefalema, po prostu trzeba znaleźć i ubić elitarnego bossa. E, elitarnych, tak? Albo czempionów. Czempioni to są stworki,
Gratulacje, widzę, że gdzieś z lewej strony.
które mają, e, które mają taką niebieską poświatę, a elitarne potwory e, są to moby, które mają taką żółtą poświatę, co nie?
Ja nacisnę na O, to widzę.
E, także tak to wygląda. Tutaj widzimy szamana na, na nietoperki, e, Micha też widzimy, no ja gram barbem.
Jak to
E, w sumie mam jakieś trzysta tysięcy D P S a.
Jak to oglądasz?
Jak się ubiorę już tak bardziej na full, może trzysta dwadzieścia nawet unbuffed.
Kilka pierdol, na O.
Ale w tym momencie używam dwóch toporów, mam założony Hellfire'a Ringa i Leoryka plus jeszcze klejnot w hełmie.
No i zobaczę. To się ktoś online.
Także typ-, typowo jestem do zabierania expa. Yy, czekajcie, bo jeszcze ktoś tutaj połkował na T S-ie, jakiś kurwa przyjebany kurwa człeniu. Wypierdala, bo ci kurwa bana tam powiedziałem.
To i teraz na nowo widzę, żeby na Barbariana?
Dobra, jest już, jest już okej. Yy, także No tak to mniej więcej wygląda.
Pytanie właśnie, po co robicie w sensie T S jeszcze raz?
Czyścimy całą kryptę. W sumie teraz to robimy tak y, bardzo wolno, ale ja już troszeczkę podłapałem i no całą kryptę przechodzimy powiedzmy w jakieś dziewięć dziesięć minut, tak?
Lepiej inną?
Takiego szybkiego runa, pobijamy takie wybijanie pojedynczych mobów, wybijamy tylko większe skupiska mobów.
Postać, tak?
Oczywiście jak znajdzie się też jakiś upierdliwy elit w tej krypcie, olewamy go totalnie. Jeśli jest Wiz, to go zamrozi i uciekamy po prostu dalej. Takiego szybkiego runa robimy. Tutaj ja się troszeczkę skupiłem na wybijaniu takich pojedynczych mobów, ale tutaj widzimy kolega, na, no mamy minimapę, szybko podszedł. Jest duże skupisko, ktoś tam awansował, był taki niebieski rozbłysk, właśnie zdobył kolejny level paragonu. Tutaj o, yy, szaman też zarzucił klątwę. To czerwone takie, czerwona taka podłoga to jest aura od Monka. Mam też Skorna z wykradaniem życia. Bat y, ma taki bóg dość y, nie, nieprzyjemny dla mnie. Mianowicie taki, że jeśli na przykład wpierdalam się w moby na W W, czyli na, na tym bączku, na, na trąbie, to y, bardzo często wpadam. Dlatego y, tam wyczytałem, kurwa, się zmachałem przy gadaniu, bez sensu. Uff. Sorry, choroba mnie wyczerpuje. O, tutaj widzimy taką łunę. Dropnął mi elitarny yy, item. Akurat to była jakaś buława, podejrzewam, że to była rezonująca furia. Yy, itemy dropią w sumie to sporadycznie. dziesięć minut filmu, także zaraz się skończy. W sumie dwanaście minut nagrałem. Pokażę wam jeszcze kilka takich ciekawostek z Diablo trzy, bo gra jest naprawdę bardzo ciekawa. Potem jak mnie wychujali na Metimie z tym moim mikiem, to nie mam zamiaru już tam więcej wracać. Myślałem, że mi pomogą ten mik odzyskać, ale mają wyjebane, trudno, jak się mówi. Także pozostaję da dalej na Malmorca i będę na nagrywał więcej tych filmów, tylko muszę znaleźć po prostu czas. Postaram się minimum jeden dziennie wrzucić, yy, tak żebyście mieli co oglądać. No i tutaj to jest już jest chyba prawie koniec krypty. Yy, dobijamy te mobeczki. No i ta, taka oto sytuacja. Taka oto sytuacja jest. Jakby jak chcecie pograć na przykład w Diablo lub ee, zaczynacie przygodę z Diablo trzy, mogę was podexpić, napiszcie mi do mnie. Mój battle tag to Fubu. <coughs> Przepraszam. Mój battle tag to Fubu hash dwa siedem osiem dwa. Także możecie do mnie, do mnie napisać albo wejść na Face Metina T S A. Yy, tak, no tak, tak to wygląda. Właśnie tutaj ta matka jak już się wyżyga, to ona wtedy już tych mobów nie respawni, tylko tak po prostu pluje. Pluje w nas i pluje. Ja tutaj piszę, czy engage, to tyle. Ja się z wami żegnam, dziękuję.